Siemaneczko, zwycięzcą poprzedniego giveawaya jest ta osoba. Jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to takie są zasady. Dobra, zapewne każdy wie, że ja jestem bardzo dobrym graczem, o ile nie najlepszym. Możecie sobie pomyśleć, łe, co on gada za głupoty, przecież on jest bardzo słaby. No właśnie chodzi o to, że...
Ej, jak taki kozak jesteś, to dawaj, graj bez celownika.
Ty, no dobra. No zostaw go, ej! Mi się...
No ja go nie biję go, no.
Siema.
Why you?
Zatańcz, albo pokaż coś.
Halo? Którego?
Rób coś.
Czekaj, ja mu dam broń.
Okej, mam go na celowniku.
Zobaczymy, co z nią zrobi.
A, nie!
Why you? Why you bully me?
Dobijaj go, dobijaj, bo on przyjdzie po niego. To dwaj kolejni przyszli. No i niestety.
Może...
Co 95 dostał.
Skilofa go! Skilofa go! A, mam go!
Nie! No.
Mat!
Nie trafiłem. Dostał! Nie! Dobrze. Znaczy, ogólnie to ja bym ich zabił, tylko jakbym miał celownik, wiesz?
No.
Pokaż mi, jak ona będzie wyglądała, jak nie mam celownika. Już prawie jednego zabiłem. Zabiłem!
Czy ty masz Tomigana?
Nie.
Ty na niego nie głosowałeś, proszę mi go oddać. Dziękuję. Masz ammo do snajpy?
To się mówi?
Daj ammo do snajpy. Wychodzę.
Dobra, masz, masz, masz. Tu.
A! On ma 20, 20.
Pomagam. Aha, ty nie żyjesz. Hej! Czy da się ciebie uleczyć jako duch?
Ej, dobre pytanie.
Da się! A, nie da się.
Ale wyłącz.
O, wyszedł!
Biegnie, biegnie, biegnie.
Wyszedł! Dobra, liftuję.
Ej.
<laughs> Gdzie jest ta furgonetka?
Ej. Halo.
<laughs> Ała, przestań!
Ja ci tylko lodzika chciałem trochę dać. Mi by się jakaś broń przydała. O, nie głosowałeś na niego, halo. A wysiądź na chwilę.
Nie, nie, nie.
No ale naprawdę.
No i z Tomigana zerujesz. Myślisz, że jestem głupi?
Ale nie zrobię nic z Tomigana.
Aha, strzelam w niego! Dostał!
Generalnie to chyba leży.
Ale dlaczego? Nie, nie mogę go trafić!
Bo... Czym?
Nie, dlaczego umarłeś? O Jezu, dobra, weź się strzelaj, nie trafisz i tak nigdy. Nie! Nie!
Gdzieś nie było. Ej, ja tu gonię kogoś.
Nie, dostał 90, bo nie mam celownika. Psst, psst. To jest chłop.
Gdzie? Tam!
No. Nie! Zepsułeś! Teraz wiedzą, gdzie jesteśmy!
Chodź się schowamy, chodź się schowamy, schowamy się tu.
Dobra. <laughs>
Przestań szkalować nasz naród!
Ty baba jesteś.
Wychodzę.
<laughs> Nie, to był żart. Nie znasz się na żartach. No nie.
Ja tak uważasz, to dlaczego?
Bum. Bum.
Czemu ty tą sklepową cały czas klikasz?
No to dobra, nie będę.
Prawilną miejscówkę.
No, <laughs> dobra, jak chcesz.
Ja tu mam przeciwnika. Generalnie.
Ej! No nie! No ja przyszedłem obok niej! To zabiłem! Co? Może weźmiesz ze mnie małpotę?
Może se mi przyniesiesz. To wezmę wtedy.
A co, ja służąca?
Nie, ale przyjaciel.
To okej, już ci niosę.
Na plecach!
A! Cie! A! Ja go zlejzerowałem! Chodź tu! Puma! Puma dostała raz! Jest! Dwóch, trzy fragi mam bez celownika!
Mam to misia! Mam to misia!
Uuu, disco! Disco! Patrz teraz, disco! O, disco, disco!
Drugi z tyłu.
Disco, disco! A, disco, disco! Co uciekasz? Nie ma. Ha! Chłop się bandażami leczył. Dobrze. Aaaa! Dobrze. Stój! Stój, stój, stój. Hasło.
Kod strikto w sklepie.
Dobra, dobra. Prawie. Ale dostał lasera! O, tu jest! Tu jest! Tu jest! Biegnie, biegnie! Zabiłem! Patrz. Uff, wiedzą o mnie.
Tak, itemy tylko moje podnieś sobie.
100%. <laughs> O, co? Albo ty masz jeszcze pół sekundy. Ej, cieszę się, że Tilted zostało zniszczone.
Mam nadzieję, że zbudują tu coś fajnego, wiesz, w 9. sezonie. Że to nie będzie tak stało jak taka kupa jedna wielka, tylko że coś tutaj postawią.
O nie!
Dawaj go skillofa, dawaj.
Chodź, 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 chodź na niego!
Fuck, mam go, tu jest drugi. Patrz, dawaj, dawaj.
Dawaj go, dawaj go!
Aaaa! <laughs> Dobra, kiedyś go trafię. Kiedyś. Kiedyś. No. No kiedy go trafię?
Przez przypadek powaliłem.
No nie mogę go trafić. <laughs> Zabiłem go przez przypadek.
Co to jest?
Ach, to chyba twój stary...
Że co?
No ten, no stary dziad tutaj jakiś jest.
Aha, okej, dobra. Tylko spróbuj mi to zniszczyć.
Nie!
Hey.
Ej, patrz, sztangę znalazłem przypadek. Ej, śpiewałem piosenkę przy ognisku jakąś.
Płonie ognisko w lesie.
Dobra, przestań, przestań, <laughs> przestań! Przestań! No bo nie, brzydko.
Czemu?
Ty, patrz! Lama na 110.
Widzisz lama?
Ej, ty mnie...
<laughs>
Bad, bad, bad,
No nie mogę go trafić.
bad, bad. Ała, to mnie boli. Ała, to też.
Ja dostał taką stracuci, że szok.
Płonie.
O! Pu, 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 Kuba Game. O, tu są. Jeden ma biało. Jeden leży, jeden leży, jeden leży. Nika zabity. Tutaj pyk, pyk. Pyk, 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 jo! WPM, jakiś Polak, patrz.
Ej, to są jakieś
Pyk. Pyk, o!
Przy mnie ma 20 HP. Dobija się do ciebie.
O!
Mam problem.
No.
I to bardzo pilnie, bo jestem w dziwnym miejscu. Szybko! Możesz do mnie już przyjść? Jak mam się stąd wydostać?
O nie. Idę.
Gdzie ty idziesz?
Zaufaj mi.
Strikto, gdzie ty idziesz? Pomóż mi! Ja tu już płaczę ze stresu.
Pomóż mi, ja tu już płaczę.
Siema. Siema, siema.
Strikto! Mój ty bohaterze! Polecę po to! Oj, jak?
Utknęliśmy tu na zawsze. Wiesz, ile ja mam maców?
No, ile?
200.
No to przecież wyjdziemy stąd.
Nie.
Daj mi, zaufaj mi, daj mi tematy, daj mi tematy, buduję. Chodź ze mną.
Let's do this.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Strefa!
No przecież idziemy już!
O nie, nie!
Płonie ognisko ale ja jestem, nie wziąłem już.
Dobra, idziemy do reszta. Tu są bandaże!
Mam cię!
Ale ja nie zdążę! Nie, jak ja nie zdążę.
8,
Nie, nie, nie! Jestem!
2, 1, przyszłem!
Przeżyjesz. Ja!
Strikto, mój ty bohaterze.
O Jezu! O! No weź. A pod strefy nie ma!
Cicho, bo tu są obok. Czekaj, czekaj, ja mam na nich sposób. Chodź ze mną, chodź ze mną.
Czekaj, się uleczę, no.
Nie, po co? Chodź, chodź.
No są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra, prowadź.
Chodź. Chodź ze mną. Czekaj, czekaj, czekaj. Oni gdzieś tu muszą być.
Co ty robisz? Nie strzela. A to wie, no nie, nie każ mi wychodzić stąd.
Płonie ognisko B. <laughs> Dlaczego to tak zadziałało?
No nie, dlaczego mnie dusisz?
Nie mam jak do ciebie dojść.
No nie dochodź, tylko chodź. Nie.
Nie mam mac. Dobra, ten strikto to jednak bot jest. Jeżeli chcecie obejrzeć jakiś dobry gameplay, to zapraszam na mój kanał JaworskiTV.
Ej ty, ale ja tutaj stoję. Dobra, no może rzeczywiście masz rację. No ale musisz wiedzieć, że się staram, okej? Dobra, a tobie widzu dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby wbić na Discorda i tam wysłać screena ze swoimi zakupami z moim kodem. To wtedy wasz screen pojawi się na odcinku. A i przy okazji przypomnę, że mam Facebooka i Instagrama, także możecie tam wbić i zafollowować i polajkować, bo jest tam bardzo fajne, fajne zdjęcia, fajne posty i tak dalej. <laughs>